Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek pomyłeczek. Pomyłki dzisiaj będą z rozgrywką, więc nie tylko cutscena. Oczywiście pozdrawiam wszystkie osoby, które są ze mną na premierze na żywo. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. To jest trochę dziwne, że słyszycie mnie i jednocześnie z wami rozmawiam w tej chwili, <laughs> ale już się do tego przyzwyczailiśmy. Jednocześnie teraz muszę was ostrzec, ponieważ wszelkie jakieś trzaski, piski to moje pełnoletnie krzesło z domu rodzinnego. Ponieważ ten odcinek nagrywam w domu rodzinnym, dlatego też nie ma kamery, bo tutaj jakby trochę inne warunki mam niż na mieszkaniu. Także tyle, ale i tak niedługo będziemy się znowu widzieć, więc spokojnie zapraszam do oglądania.
Jezu, jak zaczął śnieg tutaj sypać. Ogólnie <laughs> jak tworzyłam cutscenę, to było, że jest gorąco i w ogóle. A tę cutscenę zobaczycie później, na koniec odcinka.
A widzę, że zaczął sypać śnieg, więc to będzie trochę takie komiczne połączenie, no ale dobrze, niech już będzie święto zbiorów. No jest święto zbiorów i to święto zbiorów to chyba tak nie bardzo ja bym chciała, żeby ono się odbywało, dlatego że zdaje mi się, że dzisiaj nie ma żadnych usług, dlatego że mam inny plan. Mianowicie taki, że pojedziemy sobie razem z Petunią i będziemy nią się trochę zajmować, w sensie pojedziemy sobie do psiego parku. Ja jeszcze będę musiała sprawdzić w galerii i poszukać jakiegoś fajnego psiego parku. Nie, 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 żadne odsapnij. I powiedzcie mi proszę, czy jest jakiś mod na to, żeby usunąć ten nastrójnik, ponieważ wiem, że meble z ekożycia są jakby oznaczane jako gorszej jakości i simowie jak wchodzą do takich wnętrz, to właśnie mają, że jest kiepsko umeblowane. No, wybaczcie mi, ale nie sądzę, żeby <laughs> jego mieszkanie w jakiś tam sposób kiepski zostało umeblowane. I druga sprawa, o której sobie myślę, to jest taka, że weźmiemy sobie może dzisiaj też małą Lię, ponieważ <laughs> też jej dawno nie było, też o nią pytaliście, także myślę, że fajnie będzie też z Lią posiedzieć. Dante, powiedz mi, jak ty się czujesz? Jesteś procesującym procesory, praca za 23 godziny. Mam nadzieję, że cutscena z Vi trochę wam <laughs> wyjaśniła ostatnią sytuację, która była bardzo dramatyczna, aż do tego stopnia dramatyczna, że na Instagramie tłukliśmy ten temat po <laughs> premierze, bo było mnóstwo, mnóstwo pytań dotyczących właśnie tego, co zrobił Vi i ludzie, że w ogóle jakieś takie teksty, że on prawie Iris tam uderzył, w ogóle Jezu, tak jakby całe moje budowanie postaci Vi poszło, wiecie, gdzieś tam do kosza, w ogóle wszyscy zapomnieli, <laughs> jak ta postać powstała, czym ona się raczej kieruje w życiu i takie miałam, o, a niektórzy tacy zdziwieni, że jak to, a to kurczę, już trzecia taka akcja Vi była. Ale to już pomijam, bo już temat tak wałkowałam, że chyba nie ma sensu go drugi raz tutaj wam przedstawiać. Natomiast wejdę sobie do galerii i teraz tak, czy ja mam w ogóle połączenie z internetem? Bo jak... Aha, nie mam. <laughs> Super, dzięki gro. To pozostanę bez połączenia. Oczywiście mam połączenie z internetem, tylko gra sądzi inaczej. No to niedobrze, no to będziemy musieli się wybrać do Wierzbowej Zatoczy... Do BB. Do tego psiego parku, który mamy gotowy, a on jest taki biedny i tam za bardzo nic nie ma, no ale cóż, Dante się zajmie swoją psiną, podszkolimy ją, a właściwie powiem wam szczerze, że nigdy jakoś tak mocno nie ingerowałam w życie tych zwierząt, jakoś tak nie ogrywałam nawet do końca tych psów i kotów. Także będę mieć przynajmniej jakąś okazję teraz. Lecimy sobie z Emeczką. Żeby nie było Dante, weź sobie zmień strój, powinieneś mieć jakiś zimowy, bo <laughs> tutaj akurat jest bardzo zimno. Dalej jesteś nie swój. Biegnij przez tor przeszkód ze zwierzakiem o imieniu Petunia, chodź. Pamiętacie mój plan, że kiedyś chciałam, żeby Petunia miała szczeniaki? Dalej jest w mojej głowie. Dalej się nad tym zastanawiam. Chodź, Petunia!
Wkurza mnie to, że jak wczytuję jakąś parcelę, to przez chwilę mam naprawdę z 10-9 FPS-ów, a potem mi to wszystko wraca do normy. Ale to jest denerwujące,
Varpasa Dibawis.
że tak jest.
Wabarani Zimze.
Wow!
La Jolla Merch.
Petunia jest inteligentna. Ale wy macie relację z Petunią tutaj na maksa.
Oh, Wapana.
Wow!
Ooh, Pandora
Ej, Petunia! Psino!
Lima Panave. Frong Bazoyev.
Jaka ty zdolna jesteś.
Spabim Pala Janjo. Varpasa Dibawis.
No, jestem zszokowana.
Wabarani Zimze. La Jolla Merch.
I co, tu też? Na luzie?
Chinesi Lima Panave. Frong Bazoyev.
Na luzie! O Jezu! Świetnie. Tylko oni to chyba źle ułożyli, bo ona idzie jakoś tak, potem tak, potem tak, potem tak, a potem tak, a chyba miała z tej strony startować i przybiec to wszystko w ten sposób.
Huh.
Albo z tej. Chyba że to moja wina.
Homburg. Isapa Bwef.
Super, pogłaszcz ją.
Watani Chof.
Nie jest źle, ale może być lepiej. Petunia pokonała tor w czasie 59 minut, popełniając 3 błędy. Postaraj się, żeby Dante dobrze ją trenował. Pamiętaj o odpowiedniej dyscyplinie przed biegiem.
Wapana. Ah.
Chodź Dante, lecimy z Petunią jeszcze raz. A to co? A to modra. Uuu, Petunia, psujesz. Chodź dalej. A ci to co robią? Co za impreza?
Quexi. Achuta.
Jezu, dziwnie ich oglądać. W każdym zapisie już mam ich nieżyjących, więc <laughs> oglądanie tych postaci będących właśnie w świecie żywych jeszcze to jest hit.
Wetzel?
Jezus Maria, ty się starzejesz, masz 32 dni do zmiany grupy wiekowej, Dante. No, ale w sumie. Czas leci.
Ah, Niminu? Ah, Yibs.
Pięknie. Dobrze, że masz tego psa, Dante.
Varpasa Dibawis. Wabarani Zimze. Ooh, Pandola. Eloy Bifange.
Zwierzak o imieniu Petunia może się pochwalić świetnym wynikiem na torze przeszkód. Ukończył go w 59 minut. Retu Dante musi być prawdziwym mistrzem w tresurze zwierzaków. Petunia, ty złotko nasze!
Oh, uh-huh.
Gratulacje.
Rove.
Sorry, że ja się tak rozczulam nad zwierzakami, ale wiecie, ja uwielbiam, no ja nic nie poradzę.
Elaine.
No to jest taka miłość i tak już być musi. Skorzystaj z... A to kto? A to fajne zwierzę, z tego mogłyby być niezły miks z Petunią. Dante, skorzystasz z toalety i pójdziemy z Petunią jeszcze na spacer tutaj. Petunia? Nie, Petunię chcę. Działania, otwórz profil, opieka nad zwierzakiem. Weź na smycz. Kochani, nie będę przedłużać, zaproszę Was dzisiaj na ostatnią już cutscenę pomyłkową i mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. A już od przyszłego tygodnia, właściwie to jest problem, ponieważ ja nie jestem do końca pewna, czy następna cutscena pojawi się w przyszłym tygodniu. Ponieważ może być tak, że będzie za 2 tygodnie, dlatego że ostatnio trochę się nie wyrabiam i powiem Wam, że ciężko mi jest ogarnąć to wszystko, żeby było na sobotę. Teraz też <laughs> siedzę po nocach, żeby ten odcinek zrobić. Boże, i muszę trochę przystopować, także jeżeli nie będzie za tydzień pomyłek, to Was przepraszam, ale po prostu czasem też potrzebuję odetchnąć.
A ja już Wam dziękuję za oglądanie. Facebook, Instagram, jak zawsze dla Was w opisie. Widzimy się w kolejnym odcinku pomyłek. No, będzie się działo. <laughs> Będzie się działo. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia, kochani. Cześć.